Cześć, ja jestem PikselowyBarcio, a to jest kolejny odcinek z jakże uwielbianej przeze mnie serii Pikselowy Survival. Powydobywałem troszeczkę surowców, kobla, drewna, sandu, na farmę odwiedziłem, świnek, które pozabijałem, no. Nie obijałem się, no może trochę, co widać po tej sypialni nadal niedokończonej. <clears throat> Ojej. No, jak widzicie, sand. Aha, jeszcze posegregowałem wszystkie rzeczy. Tutaj jest ten kobel, tutaj są narzędzia, tutaj bronie, tutaj są te rzeczy, w których chowam. Tak na szybko, tu są inne, tutaj jeszcze nic. Tutaj jest żelazo, tutaj jest wungiel i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest jedzenie, tutaj są rośliny. Tutaj jest wełna i barwniki, tutaj będą rzeczy do alchemii. Jest dirt, gravel oraz sand oraz tutaj jeszcze nie wiem co. Dobra. W dzisiejszym odcinku wybudujemy port, ale zanim to jeszcze wam pokażę tutaj moją dokończoną, no nie dokończoną, taki tunel sobie zrobiłem i tam będę kopał pomieszczenie. Tutaj jest tak specjalnie zrobione, tutaj w szyby wstawię, jeszcze nie wstawiłem. No, tak. Dobra. Się prześpię i możemy zaczynać roboty. Jakieś jeszcze będę musiał przygotować. Plecy mnie swędzą, podrapię się. Drapię się właśnie po plecach. Podrapałem się. Koniec tego odcinka, na razie. <laughs> Nie. Zejdźmy sobie znowu do tego magazynu. Fajne, fajne jest, fajne, mi się podoba. Narzędzie mam tu. To mi się przyda na pewno łopata, może kilof i jeszcze sobie w razie czego wezmę siekierę. I jeszcze sobie wezmę trochę, nie, to wezmę wszystko. Kobla wezmę. A, w sumie więcej wezmę tego drewna. Okej, teraz pytanie się rodzi, gdzie ja bym chciał to wybudować. Nie wiem, nie wiem. Powiedzcie mi. Dobra, mówcie. Mówcie ciepło, zimno. Zimno, zimno, ciepło, zimno. Cieplej, cieplej. Gdzieś tu. Chociaż.
No tutaj. Będzie najlepsze miejsce. Tak, muszę sobie troszeczkę wyrównać teren. Żeby tutaj jakieś wejście było sensowne. Ojej, nie, nie, to nie. Tu, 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 tu. Trochę za blisko kopalni, ale cóż. W wielu filmach jest, że port jest blisko kopalni chyba. <laughs> Nie wiem, bzdurałem sobie. Sobie wyrównam ten teren, żebym miał jakieś schodki. Przy okazji węgiel znalazłem. I wykopiemy. Albo nie. Tu postawię kobla, że tutaj jest węgiel. Dobra, port będzie w całości na wodzie. Podłoga będzie z desek. I zaczynamy. Port nie będzie wielki. Będzie średni. <laughs> Nie tu. I dlatego wziąłem siekierę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak, tutaj też musi być 9. No, może być duży. Znalazłem w końcu pomysł na kopanie tej kopalni. Kopanie tej kopalni. Kopanie. No tej kopalni, no. <laughs> 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chyba tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. Dobrze. I w drugą stronę. Hop. Hop, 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 hop. Oj, wiedziałem. Się przeliczyłem. Oj, nie, i teraz będzie ten wkurzający front atmosferyczny, że tak powiem, atmosferyczny. <laughs> Upsi. Dobra, postawmy sobie podłogę. Jeszcze szkła nie mam. Szkła. No cóż. Myślałem, że wszystko przerobiłem. To dobrze, nie przerobiłem wszystkiego. No nie wiem, jak będę ten port budował. W sumie podłogę mogłem zrobić z sandstone'a. No ale cóż. Trochę mam tu słaby dostęp do innych surowców poza... Ja bym chciał jakąś brzozę jeszcze. Jakieś inne odmiany drewna, ale...
Trzeba się pogodzić z tym, co mamy. Wiem, potrzebne mi są liście. Tak, tak liści. Dlaczego? Ponieważ chcę właśnie z tych liści tutaj sobie ten port zrobić. Myślę, że dobry pomysł. Tun, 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 tun. Ciśniemy po liście. Po nożyczce, ponieważ liści nie wydobywałem. O mój Boże, jeszcze się odnaleźć nie umiem. Hop, hop. Raz, dwa. Tutaj hop, hop, hop. Jakieś śmieszne nożyczki. I przy okazji sobie przepalę trochę sandu. Albo nie w sumie. Options, video settings, fancy. I idziemy. Akurat mam jeden węgiel. Ja dziwne rzeczy noszę w ekwipunku. To nie wywalę tego, szkoda trochę. Szybko się to wydobywa, tak więc wydobędę to z wami. Już mam prawie pół staka. Oj, i wpadłem. I dalej. No i widzicie, na drzewko już prawie stak. No już stak, wiem, ale jeszcze trochę wydobędę. W sumie niepotrzebnie tego kobla brałem. Z kobla nie będę budował tego portu. Jeszcze to drzewo gołoce i styknie. Okej. No, jak widzicie, szybko się z tym uporałem. Jeszcze mam tutaj 9. Ciekawe, czy liść mi się da palić, nie wiem, nie sprawdzałem. Jezu, jak dziwnie tą łopatę trzyma. Wiem, że co odcinek się jaram tym, no ale cóż. I tutaj będzie coś takiego, że będzie tak. Raz, dwa, tu. Czemu to jest takie ciemne? Nie wiem. W sumie może być. Aha. I tylko nie spadnij. <laughs> I drewno znaczy się. Spoko. I tutaj jeszcze będzie tak. Buty. Takie buty i tutaj będzie wejście. Raz, Symetrycznie, ale cóż, dwa i tutaj będzie hop. Hop, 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 hop. Chyba okno zrobiłem tak. To wygląda, jakby było specjalnie niesymetrycznie. To znaczy, to wygląda, jakby nie było specjalnie zrobione. Oj, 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 oj. Naprawię. To się naprawi. Ta klawiatura lata na wszystkie strony. No ładnie, ładnie. Chyba idealnie wystarczy. Nie idealnie. Jeden za dużo od nowa. <laughs> No, zabrakło trochę. Bo teraz chcę zrobić coś takiego. Że tu już będzie wyjście na powierzchnię. Tak, tak. Dachu to nie będzie miało. Bo nie. Hop, hop, hop i tutaj tak samo. Hop, nie. Oś. Oś. To nie, to nie. To nie, to po prostu będzie takie zwykłe. Nie, tylko nie te prądy, proszę ja was, proszę ja was. Och. Dobra, pójdę po jeszcze trochę drewna. Bitches. Biegnę. Au. Cześć. Przez przypadek wpadłem do wody. Hop, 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 hop. I tutaj mam drewno. I co ja chciałem? Co ja chciałem? To nie, to nie. Okej, to chyba tyle. Aha, wiem co chciałem. Inne, otworzyć folder inne. Wrzucić wiaderka. <laughs> Skopiować do mojego plecaku. <laughs> Dobra, ciśniemy. Próbuję to zalać tą wodą, ale już mam pomysł. Tak i tak. Chyba trochę zamilkłem. <laughs> Się zamyśliłem, często tak jest. No. Muszę sobie jeszcze więcej tej wody wziąć. Nie będziecie mi mówić, że mam się nie zamyślać. Sparta?
Wezmę sobie stąd. O. Super, że jeszcze słońce zachodzi. Akurat o tym marzyłem. Nienawidzę tych prądów. O, i tutaj będę musiał jeszcze wylać. No nareszcie. I... Nie! I jest. Muszę wyjść na górę. Wiem, że będzie przez chwilę ciemno, ale musicie mi to wybaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, cztery. I tutaj liście. Gdzie są liście? Liście. Liście. Hop. Hop, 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 hop. Nie wiem, jak ja to stawiam, po prostu mam nadzieję, że dobrze stawiam. Tak, znowu się zamyśliłem. Bywa. Ponoć niektórzy się stresują podczas nagrywania filmików. Ja się w ogóle nawet w pierwszym nie stresowałem. Nie wiem czemu. Znaczy nie, może to dobrze, może nie. Ja tak na luzie się czuję, mówię do komputera. <laughs> Macham mikrofonem na wszystkie strony. A co tam? Dobrze. Dobrze. Wiem, że i tak to mało ludzi obejrzy, więc jak już tam trzy osoby, których nie znam, skomentują mój filmik, dają łapkę w górę, to już się cieszę. Nawet jak nie negatywnie to zrobią, to fajnie, że widzieli. Chyba że są kretynami i oceniają innych pod tym względem, że od razu... A, już mam pomysł, że od razu włączają filmik, dają łapkę w górę, w dół, znaczy się, bo mam jakąś słabą grafikę lub coś ten teges. No ja takich ludzi, szczerze mówiąc, nie znoszę. Może zrobię jakiś dach ze szkła. O, ze szkła, niezły pomysł. Ale to poza odcinkiem wezmę to szkło, chociaż przypalę mi się gdzieś. Dałem je do nie, nie dałem je do przypalania. Trudno. I teraz mi się przydają pochodnie. Pochodnie. I to mi się przyda też. Gdzie są pochodnie? Tutaj, na ścianie. Pochodnie są piętro niżej. O, macie węgiel. <laughs> Jeszcze myślę, że nie. Skraftujmy sobie kilka łódek.
4. Hop. Mamy łódki. Hop, hop, hop i hop. Przy okazji sobie włożę wszystko do skrzynki, bo nie chce mi się później wracać. Hop, hop. I dirt. I znowu więcej dirta. <laughs> Mam dużo tego dirta. Super. Co ja tam... No, o, nie fajnie. Fajnie, że ja tą łódkę postawiłem, ale nie fajnie, że przypadło. Co chciałem? Przespać się na pewno i... Chodź, czemu tę skrzynkę otworzyłem? Aha, bo chciałem tę schować, dobra. Nieważne. Może sobie poza odcinkiem jakieś chodniki zrobię do tych wszystkich moich miejsc. Chociaż nie wiem. Tam może jakiś ogród powstanie, jakiś taki wiecie, ogródek. Nie jakaś farma, tylko ogródek taki większy trochę. Na tej skarpie, gdzie są teraz drzewa, hoduję. Nie wiem. Nie mam jakoś planów na przyszłość, ale jak widzę, z czego się naprawdę bardzo cieszę, że ta seria się dobrze mi się prowadzi, tą serię. I jest fajna. Dla mnie przynajmniej. On się nie musi podobać. Znaczy musi. Tutaj sobie postawmy kilka tor. 3. Pochodni. Hop. Hop i hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Dobra, jeszcze sobie tutaj łódki postawię. Tylko tak. Nie, dobra, niech będzie. Tu, tu. I tu fajnie. Tam ta łódka jest evil. Mogę jeszcze drzwi zrobić. No ale to zrobię poza odcinkiem. Trochę rzeczy się pozmienia znowu poza odcinkiem. To zremontuję troszeczkę, trochę tam pokopię jeszcze w kopalni. Ponieważ was to pewnie nie interesuje, jak ja kopię w kopalni, bo kogo by to interesowało. Jeszcze sprawdźmy, czy melony i, znaczy, czy dynie urosły, ale słyszałem jakieś dziwne odgłosy w tle. Nie, nie mówcie mi, nie mam włączony sound, na szczęście, ale strasznie słabo.
Yeah! Urosły. Kurde. O, pięknie rosną. Super. Super. Jak widzicie, musi być jedna kratka odstępu. Słyszałeś, Michał? Minecraft.pl? Musi być jedna kratka odstępu. Musi być tak, że tutaj, jeśli jest sadzonka, to jeszcze na przykład tutaj urośnie albo tutaj urośnie. Zależy. Nie wyrośnie ci na jednej kratce, bo nie ma gdzie. Bo nie urośnie w powietrzu i musi mieć jedną kratkę wolnego. Jak widzisz, sprawdza się ta metoda. To był taki poradnik dla kolegi. Ojć, ojć, nie fajnie. No i odkryłem, że z urośniętego tego wypadają dwie sadzonki. Super. O mój Boże, nie mam pojęcia, co będziemy robić w następnym odcinku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć. Tu, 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 tyle. Więcej nie. Tak więc, jak widzicie, już tutaj zasiałem całą, jeszcze nie zasiałem, ale zasieję za chwileczkę. Całą tą nasionami. Spoko. Krów jak nie ma, tak nie ma. Krowy żyją bodajże w takich lasach, gdzie jest drzewo i brzoza. Chyba tak. Tam by się było fajnie przepłynąć przez tą grotę taką. Tam coś musi być epickiego. O, owca. O, nie chciałem cię walnąć, sorry. Przy okazji będę mógł sobie dywan zrobić, jak już sobie stworzyłem nożyczce. Tak więc myślę, że tym zakończymy dzisiejszy odcinek, ale nie umiem wyjść. Myślę, że ci taką gołą zostawię. Nie jestem taki zły. No spoko, ten odcinek był. Mi się podobał. No więc przed następnym odcinkiem postaram się już tutaj wszystko zrobić. Tak więc komentujcie, oglądajcie mnie. Ja jestem Barcio i nie zapomnijcie zasubskrybować. Na razie, cześć. Jeden z dłuższych odcinków znowu. Cóż, pech, na razie.